Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Twoje marzenia rozwijają się i rosną razem z tobą. Im więcej uczysz się siebie i odkrywasz coraz więcej swego potencjału, tym bardziej może cieszyć cię tworzenie nowych marzeń. Wiesz, że masz to życie po to, aby przeżyć je tak, jak chcesz i doświadczyć tego, czego chcesz. Twoje życie zmienia się w zależności od tego, czego pragniesz i czego potrzebujesz. Pozostawaj w zgodzie z własnym życiem, wspólnie stwarzając każde marzenie i cel oraz ciesząc się nimi.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.